Siemano wszystkim, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie powrotu Midasa. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczby, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale, czyli oczywiście powrotu Midasa w tym obecnym sezonie trzecim. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, kilka dni temu, a dokładnie to w ostatni wtorek, do gry Fortnite została wprowadzona kolejna aktualizacja zawartości, która wprowadziła do gry kilka pojedynczych zmian na wyspie i mowa tutaj o miejscówce na Maślanej Stodole oraz dodatkowo wprowadziła do całej ogólnej rozgrywki nową broń na wyspie i mowa tutaj oczywiście o rakietnicy na fajerwerki. Wszystkie te zmiany omówiłem wam bardzo dokładnie i szczegółowo na moim ostatnim odcinku na kanale, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, ale co ciekawe, w tamtym filmie zacząłem temat zmiany drugiej miejscówki na wyspie i mowa tutaj o podniszczonym przybytku, czyli starego punktu orientacyjnego, który znajduje się nieopodal schronienia i jest to dokładnie te miejsce, które macie w tle tego filmu. Sama miejscówka, jak dobrze pamiętacie, na obecną chwilę nosi nazwę Świątynny Rozkwit i poprzez właśnie zmianę tej nazwy wszyscy dowiedzieli się, że miejscówka ta niebawem przejdzie bardzo podobne zmiany jak Tartak oraz Maślany i będzie miejscówką, która będzie zmieniała się za każdym razem, gdy my wejdziemy do kolejnej rozgrywki, a co ciekawe, w tamtym miejscu już zaszły pierwsze bardzo ważne zmiany. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, ponieważ nie wspomniałem tego na wczorajszym filmie, to wraz z tą aktualizacją zawartości w tamtym miejscu na mapie pojawiło się już małe drzewo rzeczywistości i pojawiło się ono po to, by poinformować nas, że niebawem urośnie w tamtym miejscu większe drzewo, które regularnie co mecz będzie zmieniało tamtą miejscówkę w trzy inne lokacje, a my znamy prawdopodobnie kilka z nich. Zanim jednak przejdziemy do tej lokalizacji, chciałbym odnieść się do pewnego postu, jaki pojawił się kilka dni temu na Twitterze i chodzi tutaj o oficjalny post od konta rywalizacji Fortnite, który dał znać, żebyśmy zwrócili uwagę na świątynię znajdującą się niedaleko kamienistego kina i dżęsowiska, no i ten punkt wskazuje wprost na świątynię, która obecnie w grze nosi nazwę Świątynny Rozkwit. Co jednak ciekawe w tym wszystkim, jest to pierwsza zapowiedź takiej lokalizacji i co najdziwniejsze od profilu rywalizacji Fortnite, a nie samego Fortnite'a czy statusu Fortnite'a, a co więcej dali oni znać, że być może piątego lipca wprowadzi pewne znaczące zmiany, a my chcieliśmy, żeby nasza społeczność rywalizacji mogła przygotować się na możliwe zmiany, jakie zajdą w tamtym miejscu po nowej aktualizacji. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, wstępnie tamta miejscówka ma pojawić się na wyspie piątego lipca po nowej aktualizacji, która trafi do gry i będzie to aktualizacja dwadzieścia jeden kropka dwadzieścia, która poza tym, że wprowadzi zmiany w tamtym miejscu, wprowadzi jeszcze bezpośrednio do gry wydarzenie lata, ale ogólnie film o tej aktualizacji pojawi się na kanale niebawem, dlatego teraz nie będę zajmował się tym tematem, tylko tą miejscówką. No i jeżeli weźmiemy pod uwagę tamten post od konta rywalizacji Fortnite, możemy wprost stwierdzić, że w tamtym miejscu w grze pojawi się jakaś zmiana, która może mocno wpłynąć na osoby, które korzystają z trybów turniejowych, więc zmiana w tamtym miejscu może być całkowicie inna niż pozostałe dwie miejscówki, czyli Maślana Stodoła oraz Trocinowy Tartak, a ten temat rozjaśnili nam bardziej likerzy.
A dokładniej z postu od Hypexa możemy dowiedzieć się, że istnieje niewydany punkt obserwacyjny o nazwie Wieża, który ma znaleźć się w miejscu świątyni między kamienistym kinem oraz dżęsowiskiem, a firma Epic Games właśnie ogłosiła następną aktualizację, która na pewno zostanie dodana do gry piątego lipca, dlatego też możemy spodziewać się tak zwanej wieży, która zastąpi w tamtym miejscu obecne ruiny. Oczywiście poza tym wiemy, że miejscówki, które zmieniane są przez drzewo rzeczywistości, mogą dodać w tamto miejsce poza wieżą jeszcze dwie inne lokalizacje i mogą być to dosłownie różne lokalizacje, czy to z rozdziału pierwszego, czy to z rozdziału drugiego, a zazwyczaj są to lokalizacje, o których kilka dni wcześniej robi się głośno na Twitterze i to właśnie jedna z takich miejscówek ostatnio dostała kilka zmian bezpośrednio w plikach gry. A dokładnie jakiś czas temu w internecie pojawiły się kolejne informacje na temat miejscówki, które mogą pojawić się niebawem na tej obecnej wyspie i tym razem z informacji, jakie podał pewien leaker, mogą być to fragmenty miejscówki z rozdziału drugiego i chodzi tutaj o agencję Midasa, czyli jedną z lepszych miejscówek, jaka była kiedykolwiek dostępna w grze, a co najlepsze, ma ona niebawem pojawić się na wyspie. Tak dokładnie, jak sami możecie usłyszeć, już niebawem i co ciekawe, niektóre osoby twierdzą, że to właśnie w tamtym miejscu świątyni pojawi się ta miejscówka, dlatego też wstępnie był o Midasie i samej lokalizacji Midasa, tylko właśnie o tamtym miejscu na wyspie, tak żeby spokojnie krok po kroku przejść do całego tematu, a żeby poznać więcej szczegółów na temat tamtej miejscówki Midasa, musimy przeczytać post od innego leakera. A dokładniej dał on znać, że agencja Midasa powraca w sezonie trzecim i wraz z innym leakerem udało im się zdobyć trochę informacji o agencji Midasa i jak się okazuje, oto książka o Midasie, która została dodana w tej aktualizacji i będzie używana lub tam dostępna wewnątrz samej agencji, która ma stanąć na wyspie, ale oczywiście sama agencja niekoniecznie będzie dokładnie taka sama jak agencja z rozdziału drugiego w sezonie drugim. Jak już zdążyłem wam wspomnieć wcześniej, sama miejscówka niekoniecznie musi pojawić się właśnie na świątyni, ale jeżeli pojawi się ona poprzez drzewo rzeczywistości, to na pewno nie będzie ona identyczna do tej z sezonu drugiego, ponieważ drzewo rzeczywistości to dodaje miejscówki, które są albo lekko zmienione i wyglądają inaczej, albo są po prostu postawione w fragmentach, tak więc sama agencja na pewno nie pojawi się w całości. Teraz jednak przychodzi nam jeszcze jedno pytanie do głowy, skoro pozostałe miejscówki zostały dodane do gry bez żadnych nowości typu jakieś kluczowe zmiany, to dlaczego agencja Midasa ma pojawić się z nową książką o samym Midasie? I tutaj mogę wam powiedzieć, że wraz z tym na mapie może pojawić się sam Midas, który będzie dostępny na agencji, ale ten temat nie jest do końca potwierdzony. No w sensie sama agencja Midasa powróci do gry niebawem i na pewno stanie na wyspie z sezonu trzeciego, ale co do samego Midasa, to obecnie w plikach gry, jak i ogólnie na Twitterze nie pojawiły się żadne ciekawe informacje na temat tej postaci, ale sam fakt tego, że miejscówka niebawem pojawi się w grze, może po części zwiastować jego powrót do gry po prawie ośmiu sezonach po jego upadku. Temat ten jest na pewno bardzo ciekawy, a więcej szczegółów na temat samego Midasa, agencji Midasa oraz zmiany świątyni poznamy dopiero po nadchodzącej nowej aktualizacji dwadzieścia jeden kropka dwadzieścia, która zostanie dodana do gry, ponieważ po niej albo agencja trafi na wyspę, albo chociaż poznamy w plikach gry kilka kolejnych ciekawych informacji na temat tej agencji i książki Midasa, która ma być w tamtym miejscu. No i jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć w późniejszym czasie na tym kanale kolejne odcinki odnośnie powrotu samego Midasa, no i ogólnie o powrocie samej miejscówki Midasa, która niebawem ma pojawić się na tej wyspie z sezonu trzeciego, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem jak zawsze napiszcie po prostu Midas. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści, a w internecie pojawi się więcej ciekawych informacji na temat Midasa i samej jego lokalizacji, to ja nagram dla was taki odcinek na kanał, no i przy okazji każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące Powrotu Midasa, jak i oczywiście samej miejscówki Midasa, która niebawem pojawi się na tej obecnej wyspie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałbym je przedstawić, żebym ja mogę wam przedstawić na kanale, to wszystko podsyłajcie na Discorda bądź Instagrama, a linki macie w opisie tego filmu. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o powrocie agencji Midasa na wyspie i czy według was sam Midas powróci do gry w tym obecnym sezonie trzecim rozdziału trzeciego. No i co, na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie jedenastej pięć na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!